Z lotniskowego autobusu wysiedliśmy na placu Sultan Ahmed i w Stambule powitały nas właśnie takie widoki. Dwa słynne budynki, o których słyszeliśmy z książek i podręczników do historii, czyli Błękitny Meczet i Hagia Sophia, która kilka miesięcy po naszych odwiedzinach zamieniła się w meczet. Zapraszamy na nasz film ze Stambułu i do zajrzenia na naszego bloga gonaegzotyke.pl. Właśnie od Hagia Sofii rozpoczynamy nasze zwiedzanie. W środku jest nieporównywalny z niczym nastrój. Do 2020 roku było to muzeum w dawnej świątyni. Na ścianach widzimy duże okrągłe emblematy z arabskimi inskrypcjami, a obok w polu naszego widzenia jest Maryja z Jezusem na rękach. Hagia Sophia pochodzi z czasów bizantyjskich. Jej budowę zlecił Justynian I Wielki i została ukończona w 537 roku. Odtąd była najważniejszą świątynią w cesarstwie i miejscem koronacji władców starożytnego Bizancjum. Po zdobyciu Konstantynopola sułtan docenił piękno budynku i zamiast go burzyć, zlecił przerobienie go na meczet, dodając m.in. arabskie inskrypcje na ogromnych, okrągłych tablicach. Następnie, gdy Turcją władał Atatürk, Hagia Sophia stała się muzeum dostępnym dla wszystkich. Najnowsza zmiana z lipca 2020 roku to ponowna konwersja budynku na meczet, na rozkaz Erdogana. Podczas modlitw zwiedzanie jest niemożliwe, ale za to w pozostałych godzinach możemy odwiedzić Hagia Sofię za darmo. Tutaj widzimy bardzo ciekawą mozaikę przedstawiającą Jezusa Chrystusa. Jego oczy podążają za oglądającym, gdy ten idzie obok mozaiki. Następnie wchodzimy zobaczyć cysternę Bazyliki, czyli sztuczny zbiornik na wodę z VI wieku naszej ery, również z czasów cesarza Justyniana I. Cysterna była swoistym zbiornikiem rezerwowym na wodę dla pałacu cesarza w razie oblężenia. W środku, na powierzchni ponad 9000 km2, stoi wiele kolumn, a chłód i nastrojowa muzyka tworzą tajemniczy klimat. Niektóre z kolumn są naprawdę misternie zdobione, a na końcu znajdziemy kolumnę stojącą na podstawie w kształcie ogromnej głowy meduzy.
Obok Hagia Sophia wybudowano kilka mauzoleów najsławniejszych sułtanów i ich rodzin. Te małe miejsca pamięci są niezwykle bogato udekorowane. Możemy podziwiać orientalne wzory na ścianach, sufitach i przy wejściu do każdego z nich. Dodatkowo każde mauzoleum jest inne, na swój sposób inaczej udekorowane. Łatwo o mętlik w głowie. Sufity i kolorowe ornamenty są zwyczajnie przepiękne. W centrum znajdują się trumny z charakterystycznymi białymi czapkami. Uwagę zwraca też niebieska ceramika z arabskimi napisami. Kolejną obowiązkową rzeczą do zwiedzania w tej okolicy jest Topkapi Saray. To kompleks pałacowy, który był rezydencją sułtanów od 1453 roku. Złożony jest z czterech dziedzińców, tureckich ozdobnych kiosków, murów, haremu i dawnego kościoła Bożego Pokoju, który pochodzi z VI wieku i został zamieniony przez Turków na arsenał. Nazwa Topkapi znaczy brama armatnia.
W sali tronowej znajduje się wiele relikwii muzułmańskich, a wśród nich m.in. płaszcz proroka Mahometa, jego miecze i łuk, listy oraz obramowanie czarnego kamienia z Al-Kaby, najświętszego sanktuarium islamu. Większość z tych ważnych dla jego wyznawców przedmiotów Turcy posiadają, ponieważ przez lata byli prawdziwym imperium o ogromnym zasięgu terytorialnym i dużych wpływach w całym świecie arabskim. Później rolę tego miejsca przejął pałac Dolmabahcze, który pokażemy za chwilę. Błękitny Meczet lub inaczej meczet Sultan Ahmed, zbudowany w latach 1609-1616, kiedy to imperium panował Ahmed I. Jest nadal używany, więc trzeba wcześniej sprawdzić godziny modlitw, w których nie możemy go zwiedzać. Meczet posiada 5 głównych kopuł, 6 minaretów i 8 mniejszych kopułek. Jest ogromny. Na zewnątrz, jak i w środku znajdziemy dziesiątki tysięcy ręcznie malowanych ceramik i potężne kolumny. Kolorowe zdobienia sufitów i ścian zapierają dech w piersiach. Błękit w nazwie wziął się ze sporej liczby niebieskich ceramicznych płytek wewnątrz i przez lekki niebieski odcień, który posiada ta budowla odpowiednio oświetlona w nocy.
Pałac Dolmabahce został zbudowany między rokiem 1843 a 1856. Kosztował olbrzymią sumę 1,5 miliarda dolarów lub 35 ton złota. Jest to największy pałac w Turcji. Posiada 265 pokoi, 46 sal, 6 łaźni i 67 toalet. W środku jest przepięknie, zdobienia i bogactwo wylewają się ze ścian i sufitów. Niestety wewnątrz nie wolno robić zdjęć ani filmów. Pałac wybudowano w europejskim stylu, jest on więc zupełnie inny niż Topkapi Saray. Z pałacu rozciąga się wspaniały widok na cieśninę Bosfor. Budowa fortecy Rumeli Hisari zajęła tylko rok. Została zbudowana na potrzeby zdobycia miasta Konstantynopol przez Turków. Miała strategiczne znaczenie, jako że znajduje się w najwęższym miejscu cieśniny Bosfor. Dzięki temu pozwalała łatwo blokować drogę morską, którą mogłyby przypłynąć zapasy i wsparcie dla Bizancjum. Naprzeciwko znajduje się analogiczna budowla, Fort Anadolu Hisari. Razem współpracowały przy blokadzie morskiej.
Będąc w Stambule warto popłynąć promem na drugi brzeg miasta, do dzielnicy pełnej meczetów, czyli Üsküdar, lub na pobliskie Wyspy Książęce. My odwiedziliśmy największą z tych wysp, czyli Büyükadę i dzielnicę Üsküdar. Na promach jest zazwyczaj bar, toalety, a nawet telewizory. Na wyspy płyniemy niecałe 2 godziny. Byliśmy tam w lutym i było bardzo spokojnie, wręcz pusto. Latem podobno o wiele łatwiej spotkać tam mieszkańców tureckiej stolicy, którzy chcą odpocząć od miejskiego zgiełku. Do plażowania nadaje się najmniejsza wyspa, Kinaliada. Na Büyükadzie można wspiąć się na górę, podziwiać widoki i oglądać stare, duże letniskowe domy o charakterystycznym wyglądzie. Choć i sama wycieczka promem stanowi atrakcję.
Dzielnica Üsküdar jest dużo bardziej autentyczna niż okolice placu Sultan Ahmed. Znajdziecie tam mnóstwo meczetów i klimatyczne knajpy z lokalnym jedzeniem. W Stambule spędziliśmy 5 dni. Atrakcji w mieście nie brakuje, podobnie jak bardziej i mniej autentycznych lokali z przepysznym jedzeniem. Wszystkie potrzebne, praktyczne informacje zamieścimy niedługo na blogu. Na razie możecie znaleźć tam dokładny plan naszej podróży do Turcji. Zapraszamy!